Zbudowałem najlepszą, najbezpieczniejszą oraz najwyższą bazę w 99 nocy w lesie. A to jest właśnie ta baza. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak ona wygląda, oglądaj ten film do końca oraz walnij suba oraz łapkę w górę pod tym filmem. Wpadnij do wszystkich, którzy wystąpili na tym filmie oraz napisz w komentarzu, co dostałeś na święta. Ponadto wbij na mojego Discorda oraz Instagrama. Linki do tego masz w opisie. I moi drodzy, jesteśmy już na naszym świecie. Jest ze mną dzisiaj Yoshi, witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Pierwszy raz na moim kanale pojawia się Kifi. Witam serdecznie Kifensa.
Dzień dobry, witam. To zaszczyt pierwszy raz grać z Hakersonem. Ciekawe, co tutaj się będzie działo.
A okaże się, tak? Przekonasz się sam. No i oczywiście jest moja bestii. Hej bestii!
Siema!
Robimy dzisiaj totalnie najlepszą bazę. Ja wam może tutaj pomogę troszeczkę z ogniem, co? Widzę, że jest tutaj delikatna lipa, więc ja tutaj coś tam dorzucę od siebie. Wiecie, co robić, także po prostu zaczynamy. No i co? I robimy po prostu bazukę tak zwaną, więc ja idę, stary, farmić sobie normalnie tutaj drzewo.
To jest sprawa, jest sprawa.
No sam.
Potrzebuję, żebyś do workbencha przywołał wszystkie krzesła i tak dalej. I wiesz, skrapy.
Okej, no to ino moment, stary, bo muszę se sam pozbierać to wszystko. Do workbencha byś chciał skrapy, dobra, to już ci postaram się tutaj ogarnąć.
Aha. Aha.
Nie ma problemu, sir.
Ej!
Już ogarniamy.
Ale mi zając zaskoczył śmiesznie, ty. Ja sobie ogólnie, ja wam tak rzucę, bo skoro mamy Hakersona, to dobrze by było teraz się skupić na tym, żeby ze zwierzątek pozbierać rzeczy. Żebyście, wiecie, mieli worki, mieli wszystko lepsze już drugiego dnia.
Ja mam pierwsze dziecko, także wracam do was i biorę też ze sobą steki do zjedzonka.
Owszem.
Dobra,
Masz już
Bajka, super,
cudnie.
dziecko?
super.
O.
Kurde, że to nie mówiłaś!
No słuchaj, bo ja nie mówię, tylko robię, nie?
Aj, bardzo dobrze, bardzo dobrze, o to chodzi. Dobra, ja mam plan obrony, Filip, dla ciebie, żebyś sobie mógł potem nam pomóc w opatoczeniu całej bazy tymi naszymi planami obrony. Ja mam w ogóle gigantyczny worek już na start, więc mega sztosik i potrzebuję tylko lepszą siekierę zdobyć i myślę, że wtedy gołcik tak zwany. Mam drugi gigantyczny worek w ogóle.
O, witam, witam Kifensa.
Siema. Witam, witam.
A gdzie jest drugi gigantyczny worek?
A ja ci go zaraz dropnę. Chcesz? Chcesz worek?
Tak, na bazie?
Tak, będzie na bazie chyba, tak mi się wydaje.
Dobra.
A jeśli nie będzie na bazie...
Dzięki za zbroję. Ilości sztuk 20.
Święty Mikołaj istnieje. Zobaczcie, ile prezentów dostaliśmy.
Dobra, dałem wam tam itemy, nie wiem, co tam się dokładnie znajduje, ale <laughs> możecie sobie skorzystać.
<laughs> Same fajne rzeczy.
Podoba mi się to.
Staram się tą siekierę zdobyć lepszą, żeby po prostu już powoli zacząć budować te mury. No ale misiu, proszę cię, naprawdę. Myszko, odejdź stąd, dobra, bo nie mogę siekierki wziąć, dzięki. Dobra.
Dobra, ja robię tak, robię tak.
Czy
Dobra, celu sobie wezmę to. No, no, no.
potrzebujemy większe ognisko zrobić, czy na razie jest tak zwany luz? Bo w sumie...
Się fajnie było, nie?
Znaczy, no, luz jest zawsze, no ale wiesz. Tylko szkoda, że właśnie krzesła idą do tego, no ale tak to jest git.
Jak to idą?
Najwyżej się zaraz drewnem zrobi.
Nie powinny iść, bo odznaczyłem krzesełka.
A, poszły, poszły. A właśnie poszły, to może wiesz.
A kurka, rurka, to przepraszam.
Jest luz, jest luz, dobra.
Dobra.
Daję drewno.
Biorę tak, biorę tak, tutaj to, tutaj to. Dobra.
Dobra, elegancko, już mam lepszą siekierkę, także fajnie.
Będzie trader.
Idę od razu ścinać nam drzewka, tylko muszę sobie przyspieszyć troszeczkę walk speeda i dobra, zasuwam i no słuchajcie, no ja zbieram drewna. O, witam Kifiego. Idę zbierać drewno.
O, witam, witam. Ej, miałbyś może Hakerson coś do jedzenia?
Masz, no. Zawsze się coś znajdzie.
O, dziękuję.
Dobra, ja sobie ogólnie już najlepszy woreczek zrobiłem, więc jest luz, mam lepszą siekierkę i można działać.
<laughs> Nie ma problemu.
Dobra, no to co? Będziemy musieli powoli strukturę bazy zacząć robić, mi się wydaje. Tylko żeby się przydało, żeby no się skupić na robieniu drewna, nie?
Tak, tak, tak.
Ogólnie, ogółem.
Tak, tak, tak. Już robię tutaj drewno dla jego.
I potrzebuję jednej rzeczy. Jak macie plany obrony, nie? Ja robię półkę, ja tą półkę kładę za workbenchem dosłownie.
No.
I teraz tak, bo widzę, że nadal pierwszego dziecka nie ma. A jest,
Tak,
Nie, no jest.
dobra.
chyba jest.
Więc tak, ja tutaj robię mnożniki dalej i co? No i w sumie to czekam na strukturę, nie? Tak na dobrą sprawę, upgrade'uję tutaj to. Ja już mnożniki po prostu sobie tutaj gdzieś walnę. Na razie te łóżka położę obok siebie, później będziemy to zmieniać.
Git, git, dobrze.
Ja zbieram dekoracje.
Pięknie, pięknie, dobra. Wszyscy robią to, co do nich należy i szczerze, mega mi się to podoba, że nie robicie tego, czego nie powinniście, tylko robicie tak, jak faktycznie się wszyscy tutaj ugadaliśmy. Podoba mi się po prostu ta motywacja w was.
Zgadza
Jest
No bo mamy mózgi.
się, zaraz będzie drugie dziecko.
To się nazywa życie, nie? Co prawda Hakerson mógłby po prostu kliknąć i
<laughs> No mógłbym, ale słuchaj no.
zbringować, ale to by nie było wtedy wyzwania, nie?
Otóż to, otóż to.
Tak.
A musi być wyzwanie. Każdy z nas musi coś robić. Wtedy byłaby nuda, tak? Każdy by sobie siedział i by miał normalnie nogi na stole i powiedziałby, ta, ja dzisiaj nie robię.
No, ale też spoko, stary, no czasami wiesz, czasami trzeba, nie?
Też fajnie.
Nie robić.
Tak, ja lubię czasami tak <laughs> wziąć i nic nie robić.
A to prawda akurat. Dobra, a propos właśnie robienia, to co robicie?
Co robimy? No stary, ja lutuję cały czas, żeby jakieś tam itemki dla was też były lepsze. Mam dla kogoś najlepszą siekierkę. Jak będzie ktoś chciał, to potem mogę przywołać.
O, to może, to szczerze mógłbyś mi walnąć, bo...
Ja mam ogólnie styl lumberjacka, więc dostaję dodatkową kłodę albo dwie.
O, no dobra, to jakbyś się skupiła... Ej, dobra, w sumie ja chyba też to mam w ogóle, więc we dwójkę możemy tak ostro te drewno nawalać. Ale to dobra, no to we dwójkę...
A jaką masz siekierę? Bo ja mam tą najgorszą.
To chodź, ja mam dla ciebie lepszą.
Dobra, idę do ciebie, jestem dosłownie za tobą.
No to chodź tutaj.
Kolejny dzieciak dostarczony do ogniska.
Pięknie, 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 pięknie.
Dobrze, dziękuję mi. Tutaj proszę.
O, tu też jest
Tu.
Hello, o dziękuję.
najlepszy worek.
To możesz sobie wziąć tamtą. I ja mam luz.
Dobra, to ja bym sobie wziął tą czerwoną, bo skoro ja mam być przy bazie i mam kombinować różne rzeczy, no to fajnie by było, żebym jednak miał dobry dostęp do drewna.
Dobra, moi drodzy, jest taka sprawa, że ja w tym momencie bringuję...
No.
Chodź, Kifi, sobie zobaczysz, jak to wygląda, bo ty tutaj będzie real reaction na drewienko, które tutaj ogarnąłem.
Dobra, ja. <laughs>
W ogóle mamy prawie cały zielony klejnot, nie?
Kurczę, no to dawaj.
Taki fun fact.
Ale mamy złomu już, ojej, kiedy
Nie,
No.
to się stało?
co to, ale kurde, ale dużo, o matko, ty, coś za dużo tego złomu tu jest. Dobra, bum.
Wow, <laughs> co to jest?
Dobra, pięknie.
Ja.
No dobra, no to co? Workbench leveluje, kij błyskawiczny kładę nam tutaj, po prostu, żeby wiadomo, ściągać pioruny.
Ja kupię trochę ścian z drewna, tak zwanego, bo muszę zacząć obudować powoli naszą bazę, więc potem jak coś, jak będzie brakowało drewna, no to wam dostarczę.
To dobra, to na razie możesz zaprzestać, że tak powiem, tego.
Mam plany obrony, położę je tutaj, jakby ktoś chciał.
Z tyłu, z tyłu, tutaj jest miejsce.
A, z tyłu. Na półeczce, dobrze.
Tak.
O, mocna latarka, kozak.
Dobra, słuchajcie, jak wielką robimy bazę?
No, dużą.
Myślisz, że dużą? Dobra, co powiesz?
Ja uważam, że fajnie, gdyby to była taka wieża, tak szczerze. Że ona nie musi być taka szeroka, tylko faktycznie, żeby ona była taką wieżą.
Słuchaj, no plan jest taki, żeby zrobić potrójne mury w górę. Zobaczymy, czy się uda, nie?
Wiem, dlatego chyba lepiej by było, gdyby ona była węższa, ale wyższa.
Okej, no to możemy zrobić taką faktycznie nie za dużą, taką średniej wielkości. Im większa baza, tym po prostu więcej zasobów będziemy potrzebowali, żeby ją zbudować.
Czy ja w ogóle chciałem powiedzieć, że jest pierwsze i trzecie dziecko, drugiego nie ma.
Tak, drugie zaraz będzie.
Dobra.
Chwila, moment, właśnie się tym zajmuję.
O!
Ogólnie weź Hakerson drewna trochę, bo ja potrzebuję garnek zrobić.
Dobra, nie ma problemu, sir.
Dobra, już możesz zbringować, już możesz zbringować.
Dobra, to ci bringuję, boom, proszę cię bardzo.
Dobra. Dobra, klasa. Przydałby się też młotek, nie? Tak ogólnie.
Przydałby się młotek, to prawda.
Tak, to ja mogę się zająć tym.
Czy my... Kochani, a kto nie postawił mapy, a kupił? Jakby ktoś... O, dobra, jest, git.
Nie no, jest,
Nie, jest mapa, jest mapa.
Dobra,
Postawiłam i kupiłam.
normalnie.
to nie wiem, to może się też zbugowało. Czy mamy kowala w ogóle na tym?
Mam piłę łańcuchową.
Let's go! Dobrze, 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 dobrze.
Nie.
Bardzo dobrze.
I mam jeszcze fragment klejnotu, także będziemy mogli, jeśli nie mamy tego całego, to...
Ej, mamy w sumie...
Macie 3?
Tak, no właśnie są trzy.
O, kozacko, dobra, dobra, idealnie.
Dobra, to... Ej, dobra, ale mega mocny speedrunning, tak szczerze.
Ej, mam w ogóle jeszcze bank i będę mieć bardzo dużo pieniędzy, żeby kupić ozdoby. Dobra, ja tutaj rozwalam tą gierkę.
Uwaga, kolejny dzieciok właśnie wpada.
Dobra, ogólnie ja opatentowałem gotowarkę i zaraz wam ją wytłumaczę, bo ona jest trochę dziwna, ale działa. To jest gotowarka dwumodułowa. Tu będą plony rosły, no nie, w tym miejscu i bierzecie i wkładacie je do tych dwóch komór tutaj, do jednej i do drugiej, widzicie? Jedna i druga. A ogólnie
Tak, i co teraz?
Wydaje mi się, że nie będzie działać.
gulasz... Aha, no...
A w taką zimę to wyrośnie coś w ogóle?
Ach, dobra, dobra. A tutaj będziecie odbierać jedzenie, więc generalnie tutaj będzie się wam gulasz robić i z tej strony go będziecie wyciągać.
Okidoki.
Ale bym sobie zjadł gulasz.
No, więc ogólnie to jest innowacyjne moje rozwiązanie do wszystkich hejterów, którzy mówią, że to nie będzie działać.
<laughs>
XD w was. No i tyle, nie? Więc to jest ogólnie...
No sorry, taka jest prawda, to nie będzie działać.
Nie no, akurat moje wszystkie rozwiązania działają i używasz ich do tej pory, Żanetko, więc ja bym powiedział, że mój geniusz zostanie dopiero doceniony po śmierci, ale ja już się przyzwyczaiłem do tego niestety, że tak jest, widzowie. Jak macie dobre, innowacyjne rozwiązania, to zawsze znajdą się ludzie, którzy będą chcieli ściągnąć was w dół.
Dobra, słuchajcie, ja już buduję tutaj troszeczkę.
Zazwyczaj są to teammateci niestety.
<laughs>
O nie, dziecko tu jest, ja nie mogę tu postawić.
Przestaw dziecko.
No to młotek.
Jak? No,
Tak, młotek
Młotek.
dobra, słuchajcie, przyda się młotek fest ogólnie, no nie?
się robi. Ej, okej, wiecie co? Czasami młoteczek dropi na przykład z pomocy elfów, więc to jest takie, ale rzadko dosyć.
To nie wiem, bo szczerze moglibyśmy radar, tylko no drewna cały czas potrzebujemy, nie? Radar byśmy mogli zbudować.
Tak, nawet łóżka nie mogłem postawić właśnie. Chciałem łóżko postawić, ale już nie ma drewna.
To mówię, to radar bierzemy, robimy i będziemy widzieć zaraz, gdzie jest wszystko.
Dobra, słuchajcie, to ja idę w takim razie, ja będę ścinać drewno, ale potrzebuję osoby z workiem, bo ja mam worek na 5, która będzie zbierać to drewno. Mam piłę łańcuchową, także będę je bardzo szybko ścinać.
Dobra. Ja mogę przyjść, tylko jeszcze dzieciaka ratuję. Ostatni niedźwiedź mi został.
Dobra.
Jezu, co ty robisz?
Co?
Co to jest?
Ty do mnie mówisz?
Do ciebie mówię, no.
A co, no źle? No dobrze to chyba wygląda.
Znaczy nie, to nie chodzi o to, jak to wygląda, tylko...
<laughs> Co?
Ja pierwszy raz w życiu Na oczy widzę, że ktoś stawia mur na mur.
A stary, dzięki. Tylko że tu już nie mogę postawić. Nie wiem czemu. Więc muszę postawić to w taki sposób. Ja cię kręcę, ty no. I tu się buguje. A, jak ja tego nie lubię. Dobra, będą troszkę krzywe mury, a mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi tego za złe.
Będę. <laughs> No ja będę ci miała to za złe.
<laughs>
Co tu się dzieje? Czemu ta baza ma dwa piętra?
No właśnie.
No stary, no bo ona będzie miała nawet 3.
Bringuj drewno, bringuj drewno, bringuj drewno.
Nieźle. Uwaga, uwaga, ostatni dzieciak został dostarczony.
Dziękujemy ci.
Nice.
Nie wiem, jak zrobiłeś to tak szybko. Myślałem, że jesteś nobem.
Proszę, masz drewno.
A widzisz, coś tam grałem w tę grę.
Ja potrzebuję młotek, ja potrzebuję totalnie młotek, żeby tą bazę naprawić. To jest...
To budujemy skaner, budujemy skaner.
Dobrze. To ogólnie powiem tak, workbench został ulepszony na maksymalny poziom.
Let's go!
Biorę radar w tym momencie. Radar, a postawię tutaj radarek. I uwaga, skanuj. No i robimy tak. Gdzie jest ten? Mamy kowadło na lewo, na dole trochę. Ej, dosłownie ktoś przeszedł obok niego i na mapie tego nie sczytało.
Dobra, jest, dobra.
I dlatego tego nie widzieliśmy.
<laughs> Właśnie, bez kitu.
Nie, najgorzej.
A już się wystraszyłem, nie?
Gdzie możemy postawić grządki, tak zwane?
No, grządki już są postawione.
Okej.
No.
Tam, gdzie powiedziałeś, tak? I to są wszystkie grządki, 20.
Tak. No, czy no nie, jeszcze nie, a co?
Bo ogólnie twój garnek działa, ale jak mamy bardzo dużo plonów, a jak jest mało plonów, to chyba nie działa.
Ale nic jeszcze nie wyrosło.
No wiem, ale nie wiem, jak to zrobić tak, żeby tutaj dać 3 rzeczy.
Ale no to ci gadam przecież, tłumaczyłem. Tutaj wrzucasz do tych zbiorników dwóch. Chodzisz tak?
No ale wtedy nie załapię!
Załapię!
Co mi tu jeszcze blokowało? Słucham. No nie, no tu niby nic nie blokowało. Dobra.
Weź tego Squid Kida tutaj, bo chłop siedzi stary i cały czas się gapi. A mnie trochę stresuje, jak się dzieci na mnie patrzą, jak robię.
Ej, dobra, ale ta baza jest mocna fest. Może troszeczkę jest krzywa, ale uważam,
Co tu się dzieje?
Dobra.
że ma to coś, ma to coś.
Do osoby, która rąbie drewno i nie sadzi sadzonek, mam nadzieję, że skończysz w piekle.
No ja. Jak możesz mi tak powiedzieć? Nie no, Filipek, ale niemiło, nie?
<laughs>
No bo jak można nie szanować tak zieleni? Drzewa rosną po to, żebyśmy żyli, żebyśmy mieli czym oddychać.
Ale ja robiłam inne rzeczy.
Ej, umieram z głodu.
Ogarniemy to, stary. Dobra, oficjalnie mamy drugi mur skończony.
Mur z dziurami, tak jest!
Uuu, nice.
Ale tu jest wejście, tu jest wejście.
Stary, tyś wejścia nie widział chyba.
Nie no dobra, i to wygląda
Dobra.
Dobra.
przemocnie, szczerze. O kurde.
Nie no, ale ogólnie przez to, że ta ściana jest taka duża, to ja się czuję totalnie bezpiecznie w tej bazie, nie? Tak.
Totalnie jest, stary, taki, nie wiem, no dosłownie siedzisz i ci nic tutaj nie może wejść, przysięgam. A, chyba że tą dziurą tu, <laughs> gdzie jest ten kit, ale no to już tam, no.
Dobra, dawaj drewno, masowa drewutnia, stary. W tym momencie potrzebujemy.
Drewutnia? No dobra, to lecimy w takim razie, stary, na drewno. Znowu się na lodzie poślizgnąłem. Jak ja normalnie, o, z Kifim się tutaj piątkę zbiłem.
O kurde. Cześć.
Cześć, Kifi.
Ja tu zbieram złom, nie widzisz?
A, widzę, widzę właśnie. Dobrze, dobrze, zbieraj, zbieraj, wariacie.
Jak ja mam cokolwiek robić w tej bazie, jak ciągle brakuje surowców?
Ale już nie narzekaj może tak bardzo, tylko wystarczy się zapytać kuriera.
Ale ja pytam piąty raz.
A ja już, no stary, poszedłem
Proszę pana.
A czy ty nie masz czerwonej na przykład?
normalnie ten.
Mam, ale zostałem wydzielony do tego, żeby zrobić projekt bazy, więc ja potrzebuję resursów, a ja chodzę i zbieram cały czas.
Ale już masz resursy, koleżko, już są, już czekałem na ciebie. Serio,
No właśnie.
No.
O, the deer!
No nie, no, słuchaj, tak w powietrzu sobie wiszą te rzeczy.
Nic, nic.
Nie no, jest git.
Ja dosłownie robiłam porządek na bazie, Hakerson, czaisz to?
Serio, i ktoś ci tam nabrudził?
Dobra, wiesz co zrobię?
Ja...
Zrobię tak. Filipku, pokaż to.
Ale co ja?
Pokaż, pokaż kamerę na mnie.
Dobra, ja to muszę zobaczyć.
Żanetka próbuje wyrzucić po prostu, musisz szarpnąć tak, łup, tak w górę, łup.
Tak, chcę wyrzucić wszystkie skórzane zbroje.
A, że te... No dobra, poczekajcie, poczekajcie. Już to ten, już sprzątam, sprzątam, spokojnie.
A
Już odkurzam.
Dobra.
co się tutaj dzieje?
<laughs> Ja już odkurzam, spokojnie.
Potrzebujemy, że tak powiem, ekipy na twierdzę.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Ja też chcę.
No to idźcie.
Dobra.
<laughs> No i w porządku, no i w porządku.
Dobra. <laughs> To idziemy.
Prawie posprzątane. Ja faktycznie może te itemy gdzieś tutaj, kurczę, wyrzucę.
To jest twierdza.
Położę i wszystkie itemy takie randomowe koło sań Mikołaja, dobra?
No.
Ej, dobra, stary, jak to wygląda w ogóle.
O, padło mi się.
Idę po ciebie, Kifens, idę po ciebie, Kifens.
Szybko.
Już biegnę po ciebie. Masz jakieś przy sobie medkit albo coś?
Oj, nawet 3. <laughs> Nie brakuje tego.
O, w porządku, dobra, to siemka, witam.
O. Ale ty jesteś szybki, kurde.
Ja jestem stary szybki Bill.
Chyba na sygnałach jechałeś.
Tak, <laughs> wyglądam jak karetka trochę w sumie, czerwono-biały, stary.
To jest na ratunek 112.
Ogarniecie sobie tutaj resztę, dobra, to idę, pa.
Dobra.
Tak, jak coś będziemy dzwonić.
Dobra, jak coś to 112. <laughs>
<laughs> Okej, zapamiętam.
Ty, no dobra, ej, ten co tu przekminił.
Dobra.
Ej, no nie, postawić ci tu ścianę? Tu, w tym miejscu?
Ja już stawiam, ja już stawiam, ja już stawiam.
Dobra. Dobra, ty, no to ja, stary, robię trzeci mur w górę, co ty na to?
No, czekaj.
Dobra.
No rób.
Dobra, to czekaj, 30 na 30 platforma. No.
Ej, nigdy tu nie byłem.
Tutaj ogólnie wychodzą...
Co ty na twierdzy nigdy nie byłeś?
Znaczy, nigdy nie byłem na drugim poziomie.
Ty nigdy twierdzy nie zrobiłeś, a masz 1000 noc spędzone?
No stary, ja w jaskini, kurczę, <laughs> siedziałem przez 1000 lat.
Jezus Maria.
Aha, jaki bambik, ty. Oj, chyba wiecie co? <laughs> Chyba będzie lipa z trzecim murem. Ale postaram się zrobić jak najbardziej.
Nie no, damy radę, damy radę.
Dzięki, że na to, że mnie wierzysz.
Damy radę. Ja w ciebie wierzę, wiesz?
Zrób, stary, pamiętasz jak kiedyś budowaliśmy taką bazę w powietrzu? To zrób nam platformę po prostu gdzieś tutaj.
Żebyście mogli sobie wejść, tak?
Tak, żeby wszyscy obywatele mieli taką platformę tutaj, <laughs> tej bazy.
Dobrze, nie ma problemu, tylko nie mogę tu postawić nic więcej, no. Czemu ja tu nie mogę stawiać? Ej, dobra, to jest coś zbugowane fest, nie?
Dobra, jest klasa. Baza powiększona na fulla, więc sięga do stąd. Okej.
Dobra, no trochę krzywo będzie, bo nie da się
Jest git.
Ja nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć tą bazę.
bardziej.
Prawda, co tam się dzieje? Tam już wieżowiec jest chyba.
No trochę tak ogólnie, no.
Może będziesz biura wynajmował.
Tak. Właśnie po to jest tutaj to budowane. Mhm. No będzie krzywa tak zwana ta baza, nie?
Wow.
Chyba wieża jest taka.
Bo to jest krzywa wieża.
A faktycznie jest krzywa.
Albo wieża Babel też jest krzywa.
A gdzie ta wieża jest?
No generalnie wieża Babel to był Akurat oryginalnie i był w Babilonie.
Chyba chciałeś usłyszeć, że w pizie.
No, krzywa wieża w pizie, no tak. Mamy, można powiedzieć, że trzeci mur. Wygląda trochę ta baza jak ciasto, przez co...
<laughs>
Fajnie.
<laughs> Co?
No serio.
No bo ma śnieg, jak lukier.
Mam nadzieję, że to jest plus.
A, okej.
No, lukier i ma też jedną lukę, której nie mogę załatać. O, mogę, ale jest krzywo. To nie jest powód, żeby się martwić.
Automatyczna gotowarka mojego pomysłu działa i sprawia się bardzo dobrze. Będziesz miała co zjeść.
<laughs>
Ja myślę, że ja nie dotrę. <laughs>
No jak nie dotrzesz?
<laughs> Dobra, dobra.
Jak nie dotrzesz, to ja ci pomogę ci.
Kolejny raz.
Ja wczoraj mówię tak, nie? Kifens, no pewnie Bambik, nie? Później patrzę, mówię, kurczę, no tyle nocy ma, to chyba nie, ale chyba jednak tak.
Ja nie jestem Bambik, tylko po prostu nie było jedzenia, no.
<laughs> No.
Jak wejść do tej bazy? O, siema.
No i widzisz, ile gulaszy. No ale to nie znaczy, że wszystkie masz wziąć.
Ale też dałam swoje rzeczy tutaj. Czekaj, dam je tam, gdzie trzeba, dam je tam, gdzie trzeba.
Dziecko?
Sorry, jestem wojownikiem, musisz mi ugotować.
O.
Dobra, wracam.
Dobra, co z rzeczami z twierdzy? Gdzie są...
No już ostatni poziom mamy. Już się wracam i pokonujemy ich.
To wy dalej pierwszy poziom twierdzy robicie. Dobra, Hakerson.
Co tam?
Chyba musisz tam wjechać na sygnale.
Myślisz? Poczekaj, bo...
Już dostaję ratunek.
Ale przecież my to jesteśmy...
Nie, no nie chodź tu, proszę cię, proszę cię, nie chodź tu, proszę cię, bo buduję, staram się równo zbudować. Przyjacielu mój drogi.
Czekaj, no ja testuję. Ej, dobra. I zrób tutaj nad tym, patrz, czekaj, żeby tutaj nad tym było. Ej.
Nad czym, nad czym, nad czym?
Nad wejściem, nad wejściem, nad wejściem, tutaj. Taki daszek nad wejściem.
Dobra.
Dobra, nice, mamy to.
Dobra, bierzcie te klejnoty kultystów i zielone to.
Ja sobie pozbieram jeszcze siano.
Zielone, zielone.
Uuu, piła mechaniczna.
Dobra, i teraz zobaczę, czy oni tu będą wchodzić, czy gdzieś jest luka jakaś. Dobra, Hakerson, tutaj daszek jakiś, bo wiesz.
Okej. Czekaj. Właśnie, wiesz co, staram się tu, kurde, staram się tu naszpącić jak najbardziej się da, ale jest tak zwana lipa.
Znaczy, szczerze, wystarczy, wystarczy, tu jest git.
Poczekaj, tutaj jeszcze tak troszeczkę ładniej, troszeczkę obudujemy tutaj, żeby... O nie, nie mogę tu. Dobra, mogę. Uno momento, senior. Dosłownie tutaj, żeby się ktoś nie przewrócił.
A jesteś w stanie tutaj mur położyć? Patrz, tutaj, tak dosłownie.
Na tym, na tym?
No.
No, pewnie jakbyś ładnie poprosił, to tak. A gdzie byś chciał dokładnie ten mur postawić?
Czekaj, gdzie ci kultyści? Czekaj, czekaj, sprawdzam. Nie, nie tego, nie rób im nic. Ej, wyłącz killaurę, wyłącz kill... Wyłącz, wyłącz, wyłącz.
O, idę, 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 po prostu idę, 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 idę.
Dobra, idź, idź, idź. Kurde, no nie wiem. Zobaczymy, czekaj.
Jestem, jak się tu wchodzi? <laughs> Kurde, ale baza.
Od strony znaku, od strony znaku, od strony znaku. Nie bijcie ich, nie bijcie ich.
Ty, no to jest mega mocna baza, szczerze.
Jestem.
Jak to wygląda z daleka?
O, to jest.
O kurde.
Jestem z siebie dumny i z was też, serio, to jest naprawdę dobra baza.
Ej, to jest naprawdę kozacka baza.
Nie. Nie jest dobra.
Z wyglądu mówię.
Kultyści nie idą. Czyli ta baza, jednym słowem, jest
No, fajna! Juhu! Super!
Nie, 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 ta baza jest źle zrobiona, stary. Od podszewki, niestety. Kultyści tu nie wchodzą.
No widzę właśnie widzę.
Czyli jest lipa.
No.
O, to nawet klatka schodowa widzę.
Ale dobra.
Tak, zapraszam tu na górę, <laughs> zapraszam na górę, witam serdecznie.
Wizualnie baza jest dobra, ale no kultyści tu chodzą, dosłownie, dosłownie obok mnie chodzi kultysta.
Mhm, no widzę, jestem na dworze właśnie. Kurcze pieczone, no. Ale co prawda, nie chcą tu wejść i z drugiej strony, no spoko, nie?
No nie, bo...
Bo jest się tu bezpiecznym w razie czego, no.
Ale ognisko ci się spali.
Tak, wiem. Jeden się właśnie przedostał sobie do środka i bije się z Kifim.
Tak, to prawda.
Kifi, ja ci pomogę.
Dobra, to trzeba przekminić lepiej.
Dzięki.
Dobra, powiedz mi, Filip, gdzie ty chciałeś ścianę w sumie?
Teraz nie wiem, czy chcę gdziekolwiek, bo ogólnie jaki jest problem w tej bazie? Jeden na pewno. Taki, że oni wchodzą na mur i przez to, że mur drugi jest krzywy, to oni przedostają się przez lukę w tym murze.
No niestety nie jestem w stanie postawić wszystkiego tak, jak chciałbym, ze względu na to, że po prostu coś blokuje, wiesz, jakby fizycznie. I nie da się tego tak postawić.
Dobra, ale da się wszystkie rzeczy wokół powywalać.
Natomiast...
Takie, które pozwalają na jumpa. Czyli na przykład drzewa pościnać trzeba. O, kultysta.
Tak, kultysta, ja tutaj stawiam jakieś łóżeczko jeszcze, pach, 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 duże łóżko, ciach.
I to jest właśnie spot, gdzie mogą się przebić.
A spokojnie, to tylko na chwilę, wiesz, to tam zaraz to ogarniemy, stary, weź, naprawdę.
Dobra. Ja powiem tak, ja łatam po prostu bazę, nie? W sensie jakby, no...
Dobra, łataj, ja może też idę po drewno troszeczkę, żeby bardziej tutaj ogarnąć, bo mamy faktycznie
Tak.
Tu jest dużo drewna koło
mało.
Potrzebujemy dużo drewna.
mnie, bo ja ścinam cały czas.
Dobrze, to ja, no właśnie chciałem mówić, żebym zbringnął, więc do workbencha i drewno, proszę bardzo, 208 itemów.
Zbringuj na razie, zbringuj na razie. To powiem tak, widzowie, tu jest na tyle ciekawa sytuacja, że patrzcie, ja mogę mur przez mur wybudować, patrzcie, widzicie? <laughs> Więc jakby ja się nie dziwię, że ci kultyści sobie tutaj tak na luzie wchodzili.
A ja się dziwię, jak oni śmią w ogóle, stary, przejść do nas do bazy, nie?
Ja nie wiem.
Jakby nie rozumiem tego kompletnie.
Widzisz taką bazę, wchodzisz czy nie?
<laughs>
A ja wiem, co zrobię!
Syry.
Chodź tutaj, Filipek.
Zaraz. Ty, co to za dziura tutaj jest? Powiem ci, Hakerson, że powinieneś zainstalować sobie jakiś dziura detektor, nie?
Dziura detektor.
Tu są bałwany, które wskazują drogę kultystom, przez które muszą przejść.
Ogólnie fajnie, ale będą blokować.
A, nieźle, co? Co będą blokować kultyści?
Patrz, bo będzie szedł kultysta i powie tak, nie mogę wejść.
Bałwany?
O, wejdę przez mur. Bam, bam. Więc
Ale ładnie tu jest już.
Żanetko, ogólnie bardzo ładnie zrobiłaś, no ale niefunkcjonalnie.
No. Trudno, czasami nie musi być <laughs> funkcjonalnie.
No właśnie tym razem musi.
<laughs>
Niestety bałwany muszą zniknąć.
Nie!
Nie, tylko nie
Ja chcę to
Ej, nie ty tu jesteś
bałwany.
zobaczyć, ja to chcę zobaczyć.
szefem! Nie ty tu jesteś szefem, Hakerson tu jest szefem.
Nie.
Witam, przyszedł szefu. O!
Nie!
Ale fajne, że ten...
To jest piernikowy dywan dla gwiazd.
O, plejada, normalnie tu se wchodzę jak do siebie.
Tak.
Dobra, to ja może zarzucę jeszcze tutaj dwa plany obrony, proszę bardzo.
Zobacz, tak.
Kurde, poczekaj, a przejdź tutaj na chwilę, przejdź tutaj ładnie po tym, jak modelka.
No, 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 no.
Kurde, fajka, no, to jest mocne, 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 ty.
Nieźle, co? No. Ja mam kwalifikacje do tego, do czego zostałam dzisiaj powołana.
<laughs>
A to prawda.
Spokojnie.
Kwalifikacje.
Nie no, ma, serio.
Dobra.
W sensie jakby...
Nie, no tak, no, ale ja się nie śmieję, w żaden sposób w ogóle się nie śmieję, nie?
<chuckles>
Dobra, ja niszczę cały mur, buduję od nowa.
Nie!
Serio?
O, co?
No.
Nie rób tak, nie rób tak, czemu?
Trzeba to zrobić.
Ale ten na dole, tak?
Nie, no
Tego na górze nie.
No na dole, na dole, na dole.
Dobra, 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 dobra. To stary...
To się nie zawali?
Nie, jest luz.
Nie.
Jest luz, bo ja to trzymam, stary, swoimi hakersonowymi mocami, także luz.
A.
To co, ja mam budować dookoła ten?
Dobra, dobra.
Zrób kółko, ale żeby nie było za duże, dobra?
Właśnie nie wiem, jak to, wiesz, jak to będzie w sumie. No, dobra, ustawiam na takie. Dobra, będzie akurat, będzie idealne. Idealnie nasza baza się w tym mieści, więc jest tak zwany luz.
Dobra, no powiem tak, ja jeszcze takiej przebudowy muru to chyba nigdy nie robiłem, nie? Widzowie, patrzcie, cyk, a zrobię jeszcze tak i patrzcie to, widzowie, teraz.
Ja tu, stary, obczałem, co ty tutaj kombinujesz.
Cyk, cyk.
I teraz, no.
Stary, tak się właśnie to robi, nie?
Ej, dobra, no dobra, dobra.
Będziemy atakowani dzisiaj.
Weź młotek, weź młotek, weź młotek, młotek jest po drugiej stronie,
A nie wiem. Dobra, biorę, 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 biorę.
tam gdzie zacząłem budowę.
Bieram młotek i co chcesz?
I dziurę zrób tutaj w tym. A jest, dobra, jest dziura. Dobra. I weź to do prezentów, weź to do prezentów.
No.
Weź tą szafkę stąd też.
Proszę bardzo. To idę to postawić z drugiej strony.
Ej, ale ta baza super teraz wygląda z tym okręgiem.
No dzięki. Dzięki, to moja robota.
Dobra.
Cyrklem chyba robiłeś.
Dobra, idą, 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 idą.
Idą, idą, idą.
Dobra, ja wyłączam aurę, jak mam włączoną. Mam wyłączoną, dobra.
Wszyscy do środka, wszyscy do środka.
Dobra, przechodzą chyba, powoli przechodzą.
Dobra, idę na misję szybką.
Kurde, trochę to jest klaustrofobicznie, nie?
Nie, jest luz. Ja dobrze się tu czuję.
Możesz zebrać drewno, bo jest trochę więcej na mapie.
<chuckles>
To ja tu je ten, już ten.
Jasne, jasne. Zamów z dostawą.
Ta, DPD, szybka tutaj paczka, impost.
<laughs>
Dobra, poszło całe drewno mamy tutaj. No co, no zrobiliśmy bazę. Ja jestem z niej szczerze zadowolony. Nie sądziłem, że wyjdzie taka dobra, bo szczerze to obawiałem się, że w ogóle nie wyjdzie. Ale to mniejsza. <laughs> Serio, ja myślałem, że to się nie uda. Ale wyszło, no mamy potrójne mury. Widzowie, no pierwsi w Polsce zrobiliśmy bazę, która ma potrójne mury.
To jest imponujące, nie? Tak szczerze. W sensie to wygląda jak taki bunkier kloc, ale nie pod ziemią.
Bunkier
Mi się najbardziej
No.
kloc to nie brzmi miło.
podoba to, że ma to 3 piętra prawie. <laughs>
No, czy wiesz, teoretycznie można byłoby zrobić 10 w górę, to nie ma problemu.
Każde 1000 lajków to jedno piętro.
Tak, o, albo zróbmy tak, każde 1000 lajków to jedno piętro, zaczynamy od 3. W sensie, że od 3 pięter, bo już zrobiliśmy.
Dobra, dobra.
Dobra, let's go!